Jesteśmy w miejscu, w którym możemy tworzyć pomieszczenia i przypisywać im funkcje. Na początku wprowadźcie dowolną nazwę domu, dokonajcie potwierdzenia i przejdźcie do szukania elementów w naszym systemie. W kolejnym kroku zobaczycie listę typowych pomieszczeń, które mogą znajdować się w domu. Wybierzcie jedno z nich, od którego rozpoczniecie przypisanie urządzeń. Procedura przypisania poszczególnych łączników i gniazd widzianych przez system polega na uderzeniu, włączeniu tych elementów, które znajdują się w pomieszczeniu. Rezultatem takiego działania jest pojawienie się wybranych przez nas urządzeń na ekranie aplikacji. Po dodaniu wszystkich funkcji w pomieszczeniu wpiszcie docelowe nazwy, którymi chcecie identyfikować łączniki. W naszym przypadku zmienimy nazwę Gniazdo na nazwę Gniazdo Salon. Dla przykładu zmienimy także nazwę oświetlenia. Potwierdźcie i przejdźcie dalej, dodając kolejne pomieszczenie w naszym domu. Czas na kuchnię. Powtórzcie procedurę stuknięcia w te elementy, które znajdują się w kuchni, dzięki czemu aplikacja przyporządkuje je do tego pomieszczenia. Po dodaniu wszystkich produktów znajdujących się w kuchni, wróćcie do ekranu, na którym precyzowaliście nazwę funkcji i zamieńcie nazwy. Przykładowo, tak jak w naszej kuchni, gniazdo na gniazdo kuchnia, roleta na roleta kuchnia, a nazwę oświetlenie na oświetlenie kuchnia. W przypadku, kiedy macie więcej pomieszczeń, postępujcie analogicznie. Po odnalezieniu wszystkich elementów i przypisaniu ich do właściwych pomieszczeń, wciśnijcie przycisk Koniec i przejdźcie do etapu kończącego instalację. Po pojawieniu się ekranu powitalnego możecie już do woli korzystać z aplikacji.